Kochani, Kościół Święty stawia dziś przed nami postać jednego z tych, których imię rozbrzmiewało w pierwotnych wiekach chrześcijaństwa niczym dźwięk dzwonu nad dachami świątyń, świętego Barnaby, męża Bożego, który nie tylko służył Chrystusowi całym sercem, ale był także jednym z filarów wspólnoty apostolskiej i człowiekiem dobrym i pełnym Ducha Świętego i wiary. Przez wieki czczony był jako apostoł, chociaż nie należał do grona dwunastu, a to dlatego, że jego życie, oddanie, męczeństwo i nauczanie były tego tytułu godne. Był wzorem apostoła bez tytułu, który poprzez czyny nie słowa zdobył serca chrześcijan. Zatrzymajmy się teraz nad samą osobą świętego Barnaby, by lepiej pojąć, dlaczego Kościół nadał mu tak wyjątkowe miano. Barnaba, syn pocieszenia. Zanim przejdziemy do refleksji nad jego życiem, warto się zatrzymać przy samym imieniu, które otrzymał, Barnabas, co znaczy syn pocieszenia. Czy to nie jest wspaniałe, że już samo jego imię streszcza misję, jaką pełnił w Kościele? Nie był człowiekiem gwałtownym, pysznym, nie był krzykaczem ani nie miał ducha faryzeusza, ale niósł pokój, łagodził spory, dodawał otuchy, podtrzymywał gasnący płomień w duszach słabych. Takich ludzi Kościół zawsze potrzebował i potrzebuje dziś jak nigdy, synów pocieszenia, którzy nie zburzą, lecz odbudują, nie potępią, lecz doprowadzą do Chrystusa. Zapis dziejów apostolskich pozwala zajrzeć w samo serce Barnaby. Sprzedał swoją ziemię i pieniądze złożył u stóp apostołów. Ten prosty, ale wymowny gest pokazuje, że dla niego Ewangelia była czymś więcej niż teorią, była życiem. Nie przywiązywał serca do ziemskich majątków, nie zamykał się w swoim interesie, ale całkowicie oddał się wspólnocie, Kościołowi, który był wtedy jeszcze młody, kruchy i tak bardzo potrzebujący wsparcia. To człowiek, który nie tylko mówił o Jezusie, ale żył nim na co dzień, w ciszy, w ofierze, w miłości bliźniego. Obrońca Pawła, misjonarz, biskup. Gdy Szawła, świeżo nawróconego Pawła, wszyscy się bali, to właśnie Barnaba pierwszy wyciągnął do niego rękę. On go przygarnął, on wprowadził go do wspólnoty jerozolimskiej, on zaufał, gdy inni odwracali wzrok. To wymagało ogromnej odwagi, rozeznania duchowego i czystego serca. Ileż razy w Kościele potrzebni są tacy jak Barnaba, ludzie, którzy potrafią dostrzec Boże działanie w innych nawet wtedy, gdy ci inni noszą jeszcze znamiona przeszłości. To oni budują Kościół od wewnątrz, cegła po cegle, bez huku i rozgłosu.
W Antiochii, gdzie wielka liczba ludzi uwierzyła i nawróciła się do Pana, to właśnie Barnaba był wysłany przez Kościół Jerozolimski. I tam znowu nie działał sam, poszedł odszukać Pawła, by razem głosić Ewangelię. Nie bał się dzielić światłem, nie zazdrościł, nie rywalizował, lecz tworzył wspólnotę misyjną. Świadectwo jedności, które dali obaj apostołowie, stało się fundamentem działalności misyjnej Kościoła. W końcu obaj zostali posłani po modlitwie i położeniu rąk, aby głosić Chrystusa wśród pogan. Tak rozpoczęła się ich pierwsza podróż misyjna, to co dziś nazwalibyśmy wyprawą apostolską. Ewangelia zaczęła przekraczać granice judejskich miast i docierać do serc Greków, Rzymian, mieszkańców Cypru, Likaonii i Pamfilii. Głosili Słowo Boże z mocą, umacniając nowo powstające wspólnoty, zakładając kościoły domowe, ucząc miłości i wierności Panu. Barnaba nie głosił samej teorii, jego słowa były jak sól, która przenika i przemienia. Cierpienie apostołów, znak prawdy. Czytamy w Dziejach Apostolskich, jak w Listrze tłum uznał ich za bogów, Barnabę za Zeusa, Pawła za Hermesa i chciał im złożyć ofiarę. Ale ci mężowie Boży nie tylko nie przyjęli tej bałwochwalczej chwały, ale rozdarli szaty i głosili: my też jesteśmy ludźmi śmiertelnymi, podobnymi wam. Taka pokora jest dziś jak złoto próbowane w ogniu. W świecie, który żąda braw i świateł, Barnaba uczy nas, by iść za prawdą, nie za popularnością. I choć niedługo potem rozjuszony tłum Pawła ukamienował, to jednak ci apostołowie nie wycofali się, wrócili, umacniali, nauczali. To właśnie poprzez cierpienie ich świadectwo nabierało autentyczności. Święci nie są z marmuru, są z krwi i ducha, zranieni, ale wierni. Spór i rozstanie. Wzruszającym, ale i bardzo ludzkim momentem w historii Barnaby jest jego rozstanie z Pawłem. Poszło o Marka, kuzyna Barnaby. Paweł nie ufał mu, bo ten kiedyś ich opuścił. Barnaba natomiast, wierny swojej naturze syna pocieszenia, chciał dać Markowi drugą szansę. Ich drogi się rozeszły, ale nie ma w tym zgorszenia, jest mądrość. Bo i rozstania w kościele bywają potrzebne, gdy są z ducha, a nie z pychy. Barnaba wrócił z Markiem na Cypr, kontynuując dzieło misyjne. Według starożytnej tradycji pozostał tam jako pierwszy biskup wyspy i tam poniósł śmierć męczeńską. W roku czterysta osiemdziesiątym ósmym za cesarza Zenona odnaleziono jego relikwie w Salaminie, a na jego piersiach znajdował się własnoręcznie przepisany Ewangeliarz świętego Mateusza.
Tradycja ta do dziś jest żywa na Cyprze, a jego kult rozciągnął się na całą wschodnią część basenu Morza Śródziemnego. Dziś, w czasach chaosu i podziałów, jakże bardzo potrzeba nam świętych Barnabów dziś, w świecie, gdzie nawet w Kościele pojawiają się spory, gdzie nieufność, zazdrość i lęk zamykają serca. Barnaba był człowiekiem mostu, nie muru. Był zwiastunem pokoju, nie wojny. Jego przykład przypomina nam, że prawdziwa siła chrześcijanina nie leży we władzy, ale w miłości, nie w triumfach, ale w wierności, nie w rozgłosie, ale w cichości serca. Wśród wszystkich zamęczonych dusz dzisiejszego świata potrzeba tych, którzy swoją cierpliwością, dobrym słowem i bezinteresownym gestem będą świadkami Jezusa. Barnaba miał serce otwarte, tak szerokie, że mieścił się w nim i prześladowca Paweł, i dezerter Marek, i tłum pogan, i Żydzi jerozolimscy. Dziś takim sercem odznacza się ten, kto potrafi przebaczyć sąsiadowi, który go oczernił, przyjąć do pracy byłego więźnia, wysłuchać w spokoju kogoś z zupełnie innym światopoglądem, albo odwiedzić starszą sąsiadkę, która jest wiecznie niezadowolona. To ten, kto nie odpowiada złością na złość, ale błogosławieństwem na przekleństwo. Nie zamykał Ewangelii w granicach narodowych czy rytualnych, on ją rozszerzał, rozlewał jak dobre wino w nowe bukłaki. Takie serce ma dziś misjonarz, który bez rozgłosu jedzie do Afryki, pielęgniarka, która codziennie z miłością opatruje rany biednym, czy matka, która przebacza synowi, choć ten od lat nie wraca do domu. Niech ten dzień, w którym Kościół czci Barnabę, stanie się dla nas wezwaniem. Bądźmy i my synami pocieszenia dla naszych rodzin, wspólnot, parafii. Bądźmy ludźmi, którzy wspierają, nie dzielą, którzy niosą Ewangelię nie tylko słowem, ale cichym czynem. Jak święty Barnaba, niech nasze życie będzie znakiem, że Duch Święty działa, że dobroć ma siłę przemieniać, że Ewangelia jest nie tylko księgą, ale żywym ogniem w sercu człowieka. Boże, który nas wspierasz zasługami i pośrednictwem świętego Barnabi, apostoła, spraw miłościwie, abyśmy za jego wstawieniem darów miłosierdzia Twego z Twej łaski dostąpili. Boże, nakazałeś, aby święty Barnaba, pełen wiary i Ducha Świętego, podjął pracę nawracania ludów. Niech Ewangelia Chrystusa, którą głosił z wielką żarliwością, szerzy się nadal poprzez nasze słowa i czyny. Święty Barnabo, apostole pocieszenia, módl się za nami. Amen.